Kiedy skończyłem 11 lat, rozbiłem swoją świnkę i poszedłem na dziwki. To się wytnie.
Jakiego rodzaju modernizacji doczekało się wasze kino?
Przede wszystkim tak naprawdę od 2008 roku, kiedy kino zostało otwarte, w tej chwili raptem po dwóch, niecałych i pół roku dysponujemy już w tej chwili na 9 sal, 4 salami, które zostały zdigitalizowane. Jeżeli w ogóle chodzi o technologię 3D, jeżeli chodzi o technologię cyfrową, przede wszystkim jest to wyższa jakość obrazu. Trzeba pamiętać o tym, że kino analogowe, czyli taśma celuloidowa, z której korzystaliśmy do tej pory, na której oparte są tak naprawdę wszystkie, także i te mniejsze kina, jest technologią, która w tej chwili jest całkowicie wypierana przez technologię cyfrową, która przede wszystkim, tak jak mówię, właśnie zapewnia nam odpowiedni obraz. Tak? Jest to krystaliczny obraz, kiedy taśma tak zwana 35, tak, po każdej kolejnej projekcji w jakimś tam stopniu ulega delikatnemu tam powiedzmy zniszczeniu, tak? Natomiast w przypadku kopii cyfrowych tutaj ten element został całkowicie tak naprawdę zniwelowany, czyli jakość obrazu tak samo pierwszego, jak i ostatniego dnia wyświetlania zawsze będzie idealna, zawsze będzie tak samo dobra. Wszystko zaczęło się w gruncie rzeczy od Awatara. To był taki kamień milowy dla technologii cyfrowej, dla technologii 3D. Od tego momentu tak naprawdę kino 3D zaczęło nabierać rozpędu, tak? Czy ono wyprze całkowicie kino analogowe? Ja myślę, że na razie nie musimy ryzykować jeszcze aż tak mocnego stwierdzenia. Myślę, że tak i wśród filmowców, jak i wśród widzów znajduje się bardzo szerokie grono osób, które jednak kochają to kino analogowe, nawet jeśli jest tam gdzieś ta drobna rysa, jest drobny skok dźwięku, ma to jednak swój klimat i myślę, że długo ta magia kina jeszcze w nas pozostanie.
Czym dla aktora jest monodram?
No myślę, że przede wszystkim takim sprawdzeniem samego siebie na scenie, dlatego że jestem tylko ja i rekwizyt.
Najpierw to ona miała włosy.
Jak każda inna. Widziałem monodramy w wykonaniu zawodowych aktorów, widziałem monodramy w wykonaniu amatorów, tak jak ja. Bywały, ale czy mam jakiś swój ulubiony? Nie, nie mam. Najtrudniejszym momentem był powrót po 10 latach, bo wcześniej grałem w teatrze jako nastolatek, później zrobiłem sobie taką przerwę na różne tam sprawy życiowe i później wróciłem jako 30-latek i to był dla mnie najtrudniejszy okres. Bardzo trudno było mi się przełamać, znów nawiązać kontakt z widzem, uwierzyć w samego siebie i być takim, wiesz, pewnym siebie. To było dla mnie najtrudniejsze. Mimo tych 30 lat miałem z tym problem.
La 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 לאָמיר זינגען, לאָמיר זינגען. Chiribim, chiribom, chiribim bom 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 bom, chiribim, chiribom, chiribim bom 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 bom. Chiribiri biri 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 bim bom bom. Chiribiri biri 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 bom, chiribim bom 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 bom.
Wystawa, która jest dzisiaj prezentowana w Zielonej Górze i będzie tu przez 2 miesiące, jest nową wersją wystawy. To znaczy prezentuje oczywiście wciąż zdjęcia z tej samej kolekcji, z kolekcji, która od 1994 roku powstawała. Napływały zdjęcia na apel pani Gołdy Tencer do Fundacji Shalom. Dzięki dotacji ministra kultury udało nam się stworzyć nową wystawę, nową wersję, która jest wersją polsko-angielską, także mimo że 37, to tak naprawdę pierwsza. Poza tym wyjątkowość też polega na tym, że wiedząc o tym, że będziemy mieli nową wystawę w wersji polskojęzycznej, postanowiliśmy nadrobić to, czego do tej pory nie było, czyli pokazać ją w większej ilości miast w Polsce, ponieważ ona miała w Polsce do tej pory 6 otwarć, a 30 na świecie, więc no trochę proporcja zachwiana. Zapraszano ją do Yad Vashem, zapraszano ją do Centrum Wiesenthala, do Meksyku, do Kostaryki, do wielu miast w Stanach Zjednoczonych. Miała fantastyczny swój sukces w 2007 roku w Nowym Jorku, gdzie New York Times na pierwszej stronie napisał bardzo dobrą recenzję o samej wystawie i o tym, że ta wystawa przełamuje stereotypy antysemityzmu polskiego, ponieważ może nie wszyscy wiedzą, że w większości te zdjęcia były nadesłane przez Polaków, wcale nie przez Żydów. Ta kolekcja powstaje wciąż, kiedy ta wystawa ma swoje otwarcie, to o czym mówił pan Krzysztof Burnatowicz, jeden z twórców wystawy. Praktycznie prawie po każdym otwarciu okazywało się, że ktoś znajdował znajomego lub bliskiego wśród tych zdjęć, które są prezentowane na wystawie. Bardzo dużo zdjęć było nadsyłanych właśnie już po tych otwarciach. Kto wie, co będzie, jak wrócimy z Zielonej Góry do Warszawy, jakie listy, jakie zdjęcia do nas przyjdą. Zapraszamy. Wciąż te zdjęcia kolekcjonujemy i pamiątki.
Bim, bom, biri, biri, bom.
W brzuchu świnki było 200 franków. 200 franków kosztowała dziewczyna na ulicy Paradis.
Pan Ibrahim i Kwiaty Koranu, tekst napisany przez Erika Emanuela Schmidta.
Taka była cena męskości.
Mówi o dorastaniu, o trudnym dzieciństwie, bardzo trudnym dzieciństwie młodego chłopaka, 11-letniego Mojżesza, młodego Żyda, który wychował się na przedmieściach Paryża.
Nie dość, że mieszkam w wielkim, ciemnym mieszkaniu, pustym, pozbawionym miłości, że jestem bardziej niewolnikiem niż synem adwokata bez spraw i bez żony.
Czym dla aktora jest monodram?
No, Boże kochany, jest następnym wyzwaniem, które czekają na niego w życiu. No i to jest krótka, prosta i węzłowata odpowiedź na twoje pytanie. Sztuka monologu i monodramu, który jest takim większym monologiem, polega na tym, że to jest dialog z publicznością cały czas, z tym, że jedna strona w tym dialogu milczy. Milczy publiczność z reguły. Także no to na tym polega, żeby szukać cały czas tego kontaktu, żeby słuchać tej widowni, słuchać, być wyczulonym intuicyjnie bardziej niż tak fizycznie zupełnie na jakieś tam impulsy, które z tej widowni płyną. I chyba na tym to polega. Myślę, że kompletne zamknięcie się na scenie to jest wylanie dziecka z kąpielą.
Kim jest dla ciebie Zgas?
Zgas jest dla mnie człowiekiem, który zrobił już coś w beatboxie w Polsce i zajął jakieś czołowe miejsca i obecnie jest dla mnie jakimś mistrzem albo nauczycielem.
Kim jest dla ciebie Zgas?
Autorytetem, jeżeli chodzi o beatbox.
Beatbox to jest po prostu naśladowanie ustami wszystkiego, co słyszysz dookoła, tak? I to, co chłopakom pokazuję teraz na warsztatach, że jest wszystko. Są i ptaszki, i dźwięki, i skrzypce, i gitary, i skrecze, wszystko robimy ustami. My jesteśmy tym pokoleniem, które cały czas działa i ciśnie ten temat. Większość ludzi, którzy cały czas jakby cisną ten temat, nie odpuścili w pogoni za po prostu zwykłym codziennym życiem i za kasą, to jest w wieku właśnie dwudziestu kilku lat, ci co wytrwali jeszcze, nie? Fresh! No jest młodzież przede wszystkim, którą uczymy jakby beatboxu, nie?
Fresh.
No, monodram na pewno jest taką najdojrzalszą wypowiedzią artystyczną, dlatego że nie ma jakby znikąd pomocy. Aktor zdany jest na samego siebie. Kiedy się gra w zespole, no to można być wirtuozem, jeżeli się gra pierwsze skrzypce, lub też grać dobrze w orkiestrze, prawda? Czyli powiedzmy sobie zrealizować to, co założył reżyser i co sobie aktor wymyślił, tak żeby nie wypaść z roli, czyli zostać dobrze ocenionym. Natomiast kiedy to jest taka próba, ja bym powiedział, najważniejsza dla aktora, sprawdzenie się odporności psychicznej, dojrzałości aktorskiej, warsztatu w ogóle. Myślę, że do monodramu się dorasta.